Teraz ekspresowo niczym, niczym telegraf z Berlina doktor Konrad Popławski, ekspert O S W. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry Państwu.
Na krótki komunikat o jednej historii. Chińska firma zainwestuje w port w Hamburgu. Na to wyraził zgodę kanclerz Niemiec, chociaż połowa, może i więcej niż połowa jego rządu była przeciwko i może media niemieckie są przeciwko. Co to za historia i jakie haki Chińczycy mają na Olafa Scholza?
Rzeczywiście w zeszłym tygodniu rozgorzał spór w Berlinie na temat tego, czy pewna firma transportowa zajmująca się żeglugą, COSCO, państwowa spółka chińska, ma prawo przejąć w po, jeden z termi- udział w jednym z terminalów w porcie w Hamburgu. Chodziło o ponad jedną trzecią udziału, co zapewniłoby tej spółce pewien wpływ, mniejszość blokującą w pewnych decyzjach tego terminalu. No i w Berlinie zaczęła się dyskusja. Część minister, zwłaszcza tych zarządzanych przez Zielonych i przez liberałów, była przeciwna, uznając, że po inwazji rosyjskiej powinniśmy się już nieco nauczyć, że zbyt bliska współpraca z autorytarnymi reżimami no, niesie spore ryzyka, a, a w przypadku Niemiec, które, które, dla których Chiny są e, największym partnerem handlowym, no to tu szczególnie powinny być ostrożne w tej kwestii. I w, w, ostatecznie pod wpływem dużej presji ze strony mediów i, i, i ze strony właśnie też rządu zawarto takie kompromisowe rozwiązanie, że chińscy inwestorzy nabędą mniej niż dwadzieścia pięć procent udziału, czyli dwadzieścia cztery i dziewięć dziesiątych procent, które, które no zapewnia im pewien wpływ, ale trochę mniejszy na, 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 na ten terminal i też nie wymaga od rządu wyrażania zgody, więc to było takie trochę salomonowe rozwiązanie, pokazujące taką no, pewną niemiecką schizofrenię, że jednak z jednej strony Niemcy niby zdają sobie sprawę, że, że rośnie ten, ta świadomość i takie, takie, taka wrażliwość na, na, na ten chiński element w niemieckiej gospodarce, no ale z drugiej strony nie są gotowi na takie twarde rozwiązania i takie e, bardziej zdecydowanie zarysowanie granic w tych relacjach, tak.
Odcięcie się. Pan doktor także w, i w analizach, i w takich szerszych, bardziej dogłębnych raportach pisanych dla Ośrodka Studiów Wschodnich od już parę lat temu napisał, jak, jak zmienia się postrzeganie chińskich inwestycji u naszego zachodniego sąsiada, jak Niemcy się orientują, że chińska inwestycja to jest nie tylko dopływ kapitału, ale to jest też dopływ patologii, które są w stanie nawet niemiecką dość niezłą administrację rozłożyć na łopatki.
Mhm. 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 Mhm.
Jak to teraz wygląda, jak ta świadomość będzie się przekładać na realia biznesowe Niemiec, no jednak przez wiele lat dość ściśle z Chinami związanych.
No zdecydowanie od lat nagłaśniane są raporty nawet niemieckich służb, służb, że, że, że ta relacja z Chinami no, jest zagrożeniem, że wraz z sowitymi zyskami napływa, napływa do Niemiec szpiegostwo przemysłowe, napływają też wykradanie pewnych tajemnic handlowych niemieckich przedsiębiorstw i też raporty biznesowe pokazują, że Chińczycy pną się coraz wyżej w łańcuchu wartości, zaczynają na różnorakich rynkach trzecich podważać pozycję konkurencyjną niemieckich koncernów dzięki niemieckim technologiom. Ale też Chińczycy nauczyli się, jak sprawnie zarządzać tak jakby tą relacją, ponieważ gdy pojawiają się jakiekolwiek problemy, oferują różnorakie preferencyjne rozwiązania dla tam wybranych chińskich, niemieckich koncernów. Jeszcze to tak pięknie opakowują, że prezentują to podczas spotkań z niemieckimi politykami i wtedy te, ta asertywność niemieckich polityków, czy to kanclerz Angeli Merkel, czy to być może w przyszłym tygodniu e, kanclerza Olafa Scholza, który będzie wizytował Pekin, no wtedy się kończy i właśnie to jest ten duży problem. E, to i to problem nie tylko dla niemieckiej polityki, ale sze, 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 szerzej patrząc dla europejskiej, ponieważ no Niemcy są też hamulcowym pewnych bardziej asertywnych rozwiązań w, na, na forum europejskim, bo to Niemcy w ostatnich latach byli, faworyzowali rozwiązanie, próbowali popchnąć do przodu właśnie zawarcie umowy inwestycyjnej z Chinami, która no oględnie mówiąc była taka dość mało korzystna dla europejskiej gospodarki, a na, na, na pewno korzystna dla wybranych niemieckich koncernów, więc tutaj mamy trochę problem, że Niemcy podobnie jak z Rosją te wnioski wyciągają bardzo, bardzo wolno, aczkolwiek no z tej sytuacji pod...
Ale dlatego właśnie, że tutaj mamy interes ogólnogospodarczy, który cierpi, ale, ale poszczególne koncerny, które mają swoje sieci lobbingowe, swoje wpływy, zyskują i wykorzystują te wpływy na niemiecką politykę, żeby te zyski przedłużyć.
Mhm. Znaczy jeszcze długo panuje takie przekonanie w, ogólnie, że, że ta relacja jeszcze z Chinami się Niemcom opłaca, że tak naprawdę jeśli szuka się alternatyw, to trudno, trudno znaleźć te alternatywy. Trochę jest to taki częściowo mit, ale też częściowo prawda, takie przekonanie, że no Niemcy i Chiny pasują jak takie dwa puzzle, tak? Niemcy bardzo, Chiny bardzo dużo inwestowały w ostatnich latach w sektor budowlany, potrzebowały dużo maszyn, sprzętu budowlanego, narzędzi inwestycyjnych, czyli właśnie to, co produkuje niemiecka gospodarka. I strukturalnie rzeczywiście to było dopasowane, tylko wraz z tym, że Chińczycy prawdopodobnie od tego modelu muszą odejść i, i muszą coraz bardziej odejść. Raczej nie będzie już tego takiego sztucznego boomu na, w sektorze nieruchomości napędzanego kredytami, bo to po prostu Chińczykom się przestaje spinać.
No i w związku z tym tym bardziej powinna maleć motywacja Niemiec, żeby, żeby utrzymywać te, to, ten model i zwłaszcza widząc, że tam stopniowo w poszczególnych elementach oni zaczynają tracić, tylko, tylko ponieważ, tak jak mówię, te największe koncerny wydaje się, że mają największy wpływ na tą niemiecką gospodarkę, to one też potrafią o te swoje interesy dbać, a Chińczycy właśnie je potrafią dopieścić we właściwy sposób.
Powiedział doktor Konrad Popławski, ekspert i analityk Ośrodka Studiów Wschodnich zajmujący się Niemcami, ale w, w, w szczególny sposób relacjami gospodarczymi między Chinami, a między Pekinem a Berlinem, między Chinami a Niemcami. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
I